Siema, dzisiaj otworzymy sześć Mystery Boxów, potem stworzymy drużynę w E A F C dwadzieścia pięć z klubów, których dostaniemy, a na końcu zagram z tą drużyną mecz. Jeśli go wygram, to te wszystkie koszulki zostają u mnie, a jeśli go przegram, to wszystkie koszulki wylosuję wam. Let's go! Ale na początku jeszcze chciałbym podziękować Secret Ball za sponsorowanie tego filmiku. Secret Ball kropka p l jest stroną, na której możecie sobie kupić mystery boxy z koszulkami piłkarskimi. Oferują wiele mystery boxów, tak jak premium lub nawet retro. I dodatkowo możecie dodać pięć klubów, których nie chcecie otrzymać.
Polecałbym Inter Miami.
Link znajdziecie w opisie, a z kodem teusz pięć będziecie mieli dodatkowo pięć procent zniżki. Zawsze chciałem zrobić coś takiego na tym kanale. Moim zdaniem fajny koncept, coś w stylu FIFA paczki, ponieważ w tym boksie może się na przykład znajdować koszulka Ronaldo, Milika albo Messiego, albo Dika, co nie? Jeśli tu będzie Messi, to tą koszulkę spalę. <laughs> Fajny koncept. Ja w tym odcinku będę kompletnie szczery. Jeśli jakaś koszulka mi się nie będzie podobać, to nie będę to fejkował w stylu: o mój Boże, zawsze chciałem mieć koszulkę Atletico Madryt! Nie, tak nie będzie, tak nie będzie. Przechodzimy do pierwszej koszulki. Otwieramy, ok? Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Na początku chciałem jeszcze powiedzieć, jakie koszulki chcę, a jakie nie chcę, ok? Chcę każdą koszulkę Milika, więc Polski i Juventusu. To będzie dziesięć na dziesięć. Zesikam się ze szczęścia. Ronaldo też byłby bardzo fajny z Al Nassr lub Portugalii. Albo Lewy. Lewy z Barca też byłby spoko. Jakie koszulki nie chcę? Na pewno nie Messiego. Na pewno nie. Te koszulki spalę, jak dostanę. Nie Messi. Nie Harry Kane. Harry Kane'a też w ogóle nie lubię. I tutaj nie chodzi to o jego osobę, tylko o bardziej fanów, których ma. I nie Benzemę. Benzemę też nie chcę. Z wiadomych przyczyn. Albo maksymalnie z numerem piętnaście. Dobra, otwieramy. Pierwsza. Czy widać to? Okej, widać. Dobra, otwieram, ok? Otwieram, ok, otwieram. Widzicie? Widzicie ją?
Bruh.
Widzicie ją?
Nope.
To Milik?
Nope.
Juventus?
Nope.
Jest biała, co nie?
Tak.
Biała w czarne.
Bruh.
Spoko, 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 spokojnie, okej? Okej, widzicie, widzicie, widzicie. Jaka to koszulka? Juventus, co nie? Nie z Juventus. Getafe dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące pięć. Okej. No. Spoko, co nie? Bez numeru. Liga Hiszpańska.
Fajna. <laughs> Serio? To fajne ma na przykład kolory, co nie? I... I to tyle. Zobaczymy. Może ją wylosuję, jeśli przegram. Okej. Granada. Kto tam gra w ogóle? Do naszego składu wybieramy Dawida Sorię i Luisa Milia, ponieważ nazywa się prawie tak jak Milik. Może nie zaczynaliśmy jakoś bardzo mocno, ale przynajmniej nie jest to Messi, ok? Następna paczka. E, box. Następny box. Pytanie jest, czy ten ziomal, który pakował te rzeczy, zna w ogóle mój content, ponieważ jeśli tak, to koszulka takiego pewnego piłkarza powinna się w tym znajdywać, co nie? Dobra, następny box. Następny box, okej. Fuck. Okay, jeszcze nie widzę, jeszcze nie widzę. Kłamałem, widziałem, to nie jest, to nie jest Juventus. Okej, okej. Więc spójrzmy. City! To City! Nie, City fajny! Z tego roku nawet! Manchester City dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. Wygląda nawet fajnie. Czekaj, ubiorę ją. Haaland, Haaland! City jest spoko, City jest mega spoko, widać? Kurde, wygląda tak troszeczkę, jakbym pracował na budowie, co nie? Obecne, okej. Więc jakich zawodników zabieramy? E, na pewno nie Haalanda, bo za dużo kosztuje. Nawet ja nie mam tyle końców. Kto jest jeszcze tutaj do wyboru? Zabramy Jacka Grealisha, ponieważ ma te same atrybuty co Alisha. Dla naszych gejów na tym kanale. I Nathana Ake. Dobrze. I jeszcze coś dostałem. Bo może w tym jest milion dolarów. A, krówki, okej, krówki, okej. Krówki też spoko. Milion dolarów byłoby fajnie, ale nie ma sprawy. W tych pakietach też będą dwie koszulki retro, na które się bardzo cieszę. Ale dobra. Następna koszulka. Trzecia. Dobra. Okej. Widzicie to, widzicie to, okej? Dobra. Piszcie w komentarzach, jaka to koszulka. Bro. Aha, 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 okej, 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 okej. Walencja. Sprawdzę. Okej, to jest nasza pierwsza retro koszulka z Walencji. Ona jest zepsuta.
Bro! Dobra, nic się nie stało. Walencja dwa tysiące cztery do dwa tysiące pięć. Nie, nie podoba mi się. Sprawdzimy, kogo możemy dać z Walencji. Jose Luis Gay A. Wydaje mi się, że pasuje. I poza tym Thierry Randall Correa. Do tej pory, tak szczerze, ee, no dokładnie tak jak we FIFA paczek, co nie? Ale następna, dobrze? Moja opinia może się kompletnie zmienić, jeśli w tych pozostałych trzech paczkach jest koszulka Milika, ok? Następna paczka. Proszę, bądź Milik. Milik, jesteś tu. Ja wiem o tym. Milik. Milik, ok? Czekaj. Okej, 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 więc chyba nie jest retro, dobra. Okej, widzicie to? Dobra. Jaka to koszulka? Okej, nie widzę. Bayern! Musiala! Musiala spoko! Musiala, jestem zadowolony. Dzięki Boże nie Kane, jestem zadowolony. dwa tysiące dwudziesty trzeci, okej, z poprzedniego. Ej, ale Musiala fajnie, fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Mój pradziadek też lubił ten klub. E, nawet nieźle wygląda, co nie? Pasuje do czapki. Ile kosztuje Musiala? Zobaczymy, czy będziemy mogli sobie go kupić. Nie ma Musiali na e, rynku, dlatego go niestety nie możemy kupić. Eee, Ale kupimy sobie Sané i do tego Komana, ok? Tak wygląda nasz skład. No, taki sobie. Następny pakiet. Dobra, ok. Dobra, jeszcze dwa, jeszcze dwa. Proszę, proszę, bądź tu Milik. Please! Please, bro! Nie oglądacie filmików? Teraz będzie Milik, ok? Tu będzie Milik, tu będzie Milik, tu będzie Milik. Dobra, razem to otworzymy, ok? Na pierwszy rzut oka nie wygląda to dobrze. Nie jest biała, jest czarna. Otwieramy. Aston Villa, może z Matim? Nie, bez Matiego. Bez Matiego. Fajny design. Bro, naprawdę nie wyśleliście mi Milika? Nieźle wygląda. Dobra, ubiorę ją, ubiorę. Nie wygląda źle. Składu kupujemy sobie na pewno Matiego Casha. Dobrze, ostatnia paczka. Ostatnia paczka, bro! Tu musi coś być. Tu musi być Milik, bro. Co, co mieliśmy? Musiala, Bayern, spoko, bardzo fajnie. City, też całkiem spoko. Retro Valencia, wysłaliście mi zepsuty, więc dzięki. Yy, Granada taka sobie i Aston Villa też taka sobie. I ostatnia paczka.
Yes! O tym właśnie mówię, kurwa! O tym właśnie mówię! Z tego sezonu! Okej, okej, okej. Okej, bez Milika, ale wiecie co? W momencie, kiedy Milik znowu zacznie grać, to pojadę do Turynu i wydrukujemy sobie na niej Milik. Ale fajnie, okej, fajnie! O tym właśnie mówię! O tym właśnie mówię! Czemu nie wyśleliście mi po prostu sześć razy koszulki z Juventusem? Byłoby fajnie. Dobra, kto będzie w naszym składzie? Oczywiście GOAT. I poza tym Danilo. Dobra, więc tak jak powiedziałem, jeśli przegram, to wszystkie koszulki wylosuję, a jeśli wygram, to wszystkie koszulki pozostają u mnie.
Tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami.
Jaką ma drużynę?
I zapraszamy na dzisiejsze spotkanie.
Spójrzmy. Ha!
Nazywam się Teusz Smokowski i będę miał
Ha! Sorry. Rożny. Do Ake. Szczał! To było planowane?
środkowy zrobił. Bramka!
Łatwo! Milik do Grealisha. Brawo! Grealish biega. Wolne pole. Dośrodkowuje. Do Milika! Do Bitka! I gol!
Ale to zagrożenie.
I gol! Mamy to! Albo ja mam to. No cóż, no cóż panowie.
Oj, czy na pewno bramkę znalazł?
Sorry, to nie? Znowu dośrodkowanie na Milika. Wolej i gol! trzy do zera.
Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol.
Szkoda, szkoda panowie.
Ale dzisiaj fantastycznie się prezentuje.
Było powiedziane, że jak przegram, to dostaniecie koszulki, ale cóż, jestem po prostu za dobry.
Prowadzą już różnicą trzech bramek.
Okej, teraz koncentracja.
Zobaczmy, co z tego będzie.
On coś tam potrafi.
Uwaga!
Może ma brązowy skład? Wybiegaj, wybiegaj!
Co teraz zrobi? Gol! Zdobywa teraz bramkę!
I jeszcze greedy, o ty gno... Ankara Milik, Ankara Milik! Z dystansu! I po co ci był greedy? I po co ci był greedy? Powiedz mi! Miałem ci dać wygrać, ale na pewno nie. Tobie na pewno nie. Dobra, dam ci strzelić parę goli. Ale zapracuj sobie. O, ole! Noć! Tak. A, okej, okej. Okej, okej. Dobra, nie ma sprawy. Chodź, jeszcze jednego dostaniesz, żeby było fair.
Nie, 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 to nie tak.
Dobra, i dawaj. On znowu robi greedy, on znowu robi greedy! Ja ci dałem ten gol! Tu masz. I teraz jeszcze szybko cię wyjaśnię.
Szalony remis. cztery cztery.
Cak, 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 cak.
Let him cook. Let him cook now. Let him cook.
Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga.
Let him cook, let him cook.
Prowadzić! Bramka!
I greedy.
Gol i faul na drugą żółtą kartkę.
I ostatni samobój. Bam. Więc przegrałem mecz. Zrobimy to tak. Koszulka Juventusu, dokładnie ta, zostaje u mnie, ponieważ, ponieważ tak, okej. Ale za to jak pojadę do Turynu, to kupię nową koszulkę Milika i tą wylosuję na Instagramie.
Więc piszecie klub, który chcecie, piszecie albo Bayern, musicie dokładnie to tak napisać, bo inaczej was program nie znajdzie. Piszecie albo Bayern, albo City, albo Aston Villa, albo Valencia, albo Granada. Po tym wasz Instagram, wasz nick na Instagramie, żebym mógł z wami się skontaktować. Piszecie tylko jeden klub, ok? Dobra. Wielkie dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Siema! Hej, może chcesz obejrzeć jeszcze jeden filmik, ponieważ Teusza nigdy za dużo, nigdy za dużo, nigdy za dużo, nigdy za dużo, nigdy za dużo.